To tylko gminę trzeba nagrać.
Drodzy Państwo, jest z nami trener Ivan Djurdjevic. Bardzo proszę o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór Państwu. Otóż myślę, że dzisiaj um, utrzymaliśmy ten poziom jakości organizacji, który mieliśmy w tych meczach. Zwłaszcza że znowu zagraliśmy na, na zero z tyłu i, i to znowu e, nie byle z kim, nie byle z kim. E, mieliśmy bodajże z tego, co, co patrzyłem tak na szybko, e, więcej byliśmy przy piłce, e, więcej mieliśmy sytuacji e, podbramkowych. E, brakowało nam trochę więcej spokoju, bo tak w tych meczach, myślę, że w tych, w tych momentach w meczu, jak, jak mieliśmy spokój, mieliśmy, byliśmy skoncentrowani, zwłaszcza jak byliśmy przy piłce, stwarzaliśmy okazje i, i Widzew z nami, z nami miał ciężko. W takich momentach, gdzie chcieliśmy szybko prowadzić piłką, szybko na siłę e, zrobić te akcje, no to się kończyło stratą i jest wielu, wielu akcji, nie wszystkich, ale wielu akcji Widzew miał e, po naszych e, po prostu niepotrzebnych strat, które, których e, wynikały z tego, że chcieliśmy zbyt szybko strzelić tą bramkę. E, myślę, że e, widzieliśmy, że Widzew może, może w pewnych momentach e, mieć, mieć po prostu cały ten wysiłek w tych wszystkich meczach e, i, i niewystarczająco dużą przerwę i to było widać momentami, że niektórzy z tych zawodników już nie, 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 nie biegają, zwłaszcza na tych przejściach wracali dosyć wolno i, i widzieliśmy, że będzie taki moment, zwłaszcza że w ostatnich piętnaście minut może już po prostu Widzew, Widzew się um, skoncentrował um, bronić nisko i, i, i szukając jakiejś swojej okazji z kontr i na przejściu. Um, nam w tych ostatnich momentach um, już graliśmy spokojnie i, i też bo do nas należała ta ostatnia okazja, ale mówię, no, no, na tle tego przeciwnika myślę, że dzisiaj zaprezentowaliśmy dobry futbol przy odrobieniu trochę więcej spokoju i dojrzałości, którą będziemy szukać wiosną. Jest, jest na czym pracować, ale na, na pewno na ten moment dwadzieścia dziewięć punktów i, i takie miejsce jak jest i daje nam bardzo, dosyć dużą, dobrą perspektywę. Dobry mecz, dobry spektakl, dużo emocji i na trybunach, i, i na boisku. I więc my bardzo zadowoleni z tego wszystkiego. Uważam, że zespół wykonał bardzo dobrą robotę całej, całą tę rundę. Zwłaszcza w tych ostatnich meczach. Było dużo wątpliwości co do zespołu zawsze, ale, ale ja zawsze mówię, że to jest proces i to jest droga i, i nie, nie wtedy, kiedy my chcemy, tylko wtedy, kiedy po prostu się rzeczy poukładają tak, jak, jak trzeba. Dzisiaj widzimy, że mamy zespół, że zwłaszcza ci zawodnicy, jak powiedzmy Ilków Gołąb i taki Michalec, o, są e, wiodącymi postaciami tego zespołu, zwłaszcza Michalec, e, pewny z tyłu i, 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 i trzyma ten blok obrony razem z, z Bugim. E, I tą jakość, jakość środku pola, Jaka Kolenc i, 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 i Michał Żukowski i, i na zmianę zawsze albo Jaka Albo Mandrysz i, i, albo Cywka i, i dzisiaj Mati też dobry mecz Machaja. Denis, kiedy trzeba, też wraca i, i mamy dużo młodzieży, ale przy tym wszystkim uważam, że jesteśmy bardzo wysoko i, i dzisiaj na tle nie tylko dzisiaj Widzewa, ale wszystkich tych zespołów, które mają dwa albo trzy razy większy budżet, nie odstajemy, momentami jesteśmy lepsi. Także z tym zostajemy, jesteśmy świadomi, wiemy, że, że nas czeka duża pokora i dużo pracy, żebyśmy ten te, te, te brak pewnych elementów przeskoczyć, ale, ale to, co nas bardzo cieszy, że, że mamy nad tym pracować i, i że mamy zespół, który chętny do pracy, także na pewno z tym, z tym idziemy na, na tą przerwę yy, i, i tyle.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Chyba nie.
Ja bym chciał zapytać, jeżeli można, o to, jak pan ocenia Widzew, no bo graliście tu z wieloma zespołami, które były przed sezonem wymieniane w, w gronie kandydatów do awansu. Arka, L K S, Miedź Legnica. Jak pan ocenia na tle?
No myślę, że myślę, że dzisiaj też z Widzewem, nawet i, i z Miedzią, po prostu mieliśmy dwa remisy zero zero. No Widzew jest, no, ma swoją jakość Widzew i, i po prostu ma tą presję, która jest widoczna i, i która w tym zawodniku siedzi. Mają jakość, ale widzieliśmy też, że ten poprzedni kryzys, który mieli, czyli po kilka meczów bez, bez wygranej i, i ten Puchar Polski, to dzisiaj taki ostatni mecz, gdzie po prostu musieli wygrać, ale widać, że to jest dobry, dobry zespół jakościowy, nie przypadkowo jest gdzie jest, ale musi, wiadomo, że jeszcze długa droga jest, jeszcze dużo, wiele meczów na, na pewno ma tą e, różnicę punktów, które mu daje e, spokój, widać, że ci wszyscy zespoły, zespoły, które są za nimi, Korona Podbeskidzie, to jest teraz sześć bodajże albo siedem punktów różnicy. Na pewno to jest wystarczająco, żeby Widzew się dobrze przygotować i wejść, wejść tą, tą rundę dobrze i co im po prostu życzymy, żeby taki zespół razem z kibicami awansował, może ci gorsze zachowanie tych kibiców, ale to nie ma co komentować, ale niech, niech dobrą grą tak do tej pory a, po prostu, po prostu awansują, także mi tyle.
Ja najpierw jeszcze o tą pierwszą połowę, bo Widzew chyba stworzył tak wiele sytuacji bramkowych jak żadna inna z drużyn, które u nas grały.
Tak, to, to było w pierwszych może piętnaście minut, dwadzieścia, to myślę, że my panowaliśmy dużo nad, nad, nad tym, nad meczem, ale potem taki strata kontrola, dużo takich, tak jak powiedziałem, dużo, dużo takich akcji, które wynikały z naszych strat, że zespół jest tak ustawiony Widzewa, że przy odbiorze piłki, zwłaszcza jak gra w, w ataku, robi, chce robić przewagę liczebną w strefie piłce, gdzie jest mocna strona i, i, i zawsze jest dobrze, lepiej ustawiona niż przeciwnik po stracie, bo jeżeli ma ten odbiór, to jest wiele zawodników i automatycznie łatwiej mm, atakują, idą do przodu i, i w tych momentach nam e, po prostu brakowało. Są, są takie momenty, e, które e, jeżeli Jeżeli nie Widzew, no to kto będzie stwarzał takie sytuacje, kto będzie grał w taki sposób. Myślę, że, ale myślę, że we wszystkich tych momentach myślę, że jesteśmy zespołem, który, który jest bardzo pewny w tym obronie i, i, i nawet jak się zdarzą takie straty w naszej drugiej połowie, dużo takich niepotrzebnych strat, zespół jest tak dobrze ustawiony, tak dobrze zorganizowany, że zawsze dobrze reaguje na te straty i, i przeciwnik nie ma z, z tego za dużo. Czyli to jest taka optyczna przewaga, ale tak naprawdę jakieś, jakieś wielkie zagrożenie z tego nie wynikają. Także na pewno, na pewno w tych, e, s, e, tych sytuacji dzisiaj mieliśmy więcej niż Widzew i, i byliśmy więcej przy piłce, także tyle.
Mówi pan o gorącej atmosferze na trybunach. Dostał pan parę razy śnieżką?
Tak, to, tak.
Niegroźnie.
Tak, po prostu kibice Widzewa byli dosyć skuteczni, ale, ale nie tak, nie tak skuteczni na boisku, także nie tak będzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, witam wszystkich. No przede wszystkim myślę, że mecz to jedno, ale, ale też myślę, że chciałbym kilka słów powiedzieć odnośnie całej tej, tej trudnej jesieni. Jak sobie przypomnę, jak zaczynaliśmy, jak trenowaliśmy w Woli Chorzelowskiej, jak to wtedy wyglądało, jak personalnie, odnośnie liczby jeszcze kontuzji po poprzednim sezonie, jak kadra była przetrzebiona, jak trenowaliśmy w trzynastu, czternastu. Myślę, że wtedy nikt się nie spodziewał i, i, i nikt nie oczekiwał od Widzewa, że jest w stanie zrobić tyle punktów na, na jesień. E, natomiast e, myślę, że takim największym sukcesem było to, że stworzyliśmy, stworzyliśmy zespół. Byliśmy jednością i na boisku, i, i w szatni, i poza boiskiem. Sama liczba zawodników, którzy strzelili bramkę, jest imponująca, ale to myślę, że się wzięło właśnie z, z tej drużynowości, myślę, że z naszego pomysłu na, na Widzew, na drużynę. E, dlatego dziękuję moim piłkarzom za całą tą jesień, dziękuję mojemu sztabowi, który włożył naprawdę dużo pracy. Tylko my wiemy, jak to, jak to, jak to dużo nas kosztowało. E, całemu pionowi sportowi za to, co, co wykonał. Myślę tutaj zarządowi, który, który nas wspierał i nawet jak przyszedł chwilowy gorszy moment, jeśli chodzi o wyniki, to, to byli z nami i, i, i doceniali tą, tą pracę, którą, którą robimy i którą e, udaje się nam przełożyć nam na boisko. E, dziękuję wszystkim pracownikom klubu za to, że, e, że w każdym momencie byli, byli z nami. Tutaj również e, podziękowania dla kibiców, którzy, którzy zawsze nas wspierali. Podziękowaliśmy Wam na boisku, ale jeszcze raz w imieniu całej drużyny mówimy Wam dziękujemy. Chcemy na wiosnę wrócić jeszcze mocniejsi, aby Widzew był tam, gdzie jego miejsce. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i proszę o pytania.
To meczu dzisiejszym jeszcze troszkę.
Jeśli chodzi o mecz, to myślę, że po tym czwartkowym spotkaniu, w którym naprawdę włożyliśmy bardzo dużo e, sił i, i też takich emocji, które towarzyszyły temu meczowi, bo nie oszukujmy się, mecz na naszym stadionie z, z Wisłą był, no, był bardzo intensywny. Myślę, że wszyscy widzieli, jak, jak wiele nas to kosztowało.
Ale mimo wszystko przyjechaliśmy i daliśmy radę na trudnym terenie zremisować. Myślę, że ten mecz mógł się potoczyć w obie strony i jedna i druga strona mogła, mogła zakończyć to zwycięstwem. Ja z tego, czego się jednego na końcu powiedziałem, cieszę, to, to z tego, że w końcu zagraliśmy bez straty bramki. Oczywiście nie, nie uniknęliśmy błędów, ale, ale przede wszystkim nie straciliśmy tej bramki, które no, zdarzały nam się od, od, od iluś tam meczów i, i, i tu jakiś mały plus, jeśli chodzi o, o to spotkanie.
W pierwszej połowie częściej atakowaliście bokami chociażby, w drugiej połowie jednak ta inicjatywa troszkę przeszła w stronę Chrobrego. To była część taktyki, czy, czy po prostu nie chcieliście tej bramki stracić?
My nie chcieliśmy myśleć o tym, żeby nie stracić bramki, tylko żeby ją zdobyć, ale na boisku tak czasem jest, że, że też było widać, myślę, że ja to widziałem do przerwy, że, że nie mieliśmy tej takiej energii, którą, która nam towarzyszy zazwyczaj, tej szybkości. Myślę, że jednak ten czwartkowy mecz spowodował też to, że, że część tego meczu no, nie była tak energetyczna, jak ja bym chciał. Myślę, że Chrobry też odczuł te ostatnie dwa tygodnie, gdzie grał co trzy dni, dlatego no, trochę ta gra dla mnie przynajmniej za wolno się toczyła w ogóle w tym meczu. E, Mówię, Chrobry miał swoje momenty, my mieliśmy swoje momenty, zakończyło się, myślę, że sprawiedliwym remisem i, i wracamy do domu bogatsi o ten punkt.
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, Maciej Milczewski, Radio Widzew. Chciałem zapytać o trzy pytania, jeżeli chodzi o Daniego Villanuevę, bo w pierwszej połowie dobrze wyglądał i czym była spowodowana zmiana?
No, my mamy swoje pewne założenia, które chcemy realizować i jak to ma wyglądać i oczekujemy od, od zawodnika pewnych zachowań. Natomiast w kilku momentach nie widzieliśmy tego, dlatego też zdecydowaliśmy się na zmianę i wiedzieliśmy, że Przemek już jest na tyle gotowy, że może się pojawić na boisku, więc chcieliśmy też Przemka, bo nie miał wielu momentów. Ostatnio też nie był w pucharze, ale też z wiadomych względów mówiliśmy dlaczego, z wymogu młodzieżowca, natomiast właśnie dzisiaj oczekiwaliśmy też tej nowej energii, też chcieliśmy zobaczyć, jak Przemek sobie poradzi w tym, w tym trudnym meczu i, i, i no, tego szukaliśmy.
Chciałem też zapytać o ocenę e, gry rezerwowych, bo szczególnie w końcówce no nie dawali jakoś dużo e, nam tych sił. Miałem wrażenie, że Dominik Kun, który gdzieś biegał od pola karnego do pola karnego, trochę więcej tych sił na końcówkę zachował niż, niż nie wiem, Radek Gołębiowski, który się pojawił gdzieś koło sześćdziesiątej szóstej minuty.
Mhm. Mhm. To jest też taki moment, że jak wchodzą zawodnicy rezerwowi, to ten pierwszy moment po, po trzech, czterech, pięciu, sześciu minutach przy intensywności dużej gry, często zawodnik łapie taką zadyszkę. Wielu powtarza, że jak się wchodzi świeżym, to, to trzeba jakby cały czas biegać, a ktoś, kto mm, grał w piłkę, to wie, że jak się wchodzi w takim momencie w sześćdziesiątej, sześćdziesiątej piątej, siedemdziesiątej minucie, i mecz jest intensywny, to zaczyna po prostu brakować tego tlenu i jest taki moment przejściowy, w którym trzeba go po prostu przezwyciężyć, ten kryzys, złapać ten drugi, głębszy oddech i wtedy już można grać do końca. Dlatego też czasem jest takie wrażenie i ono jest nawet, nawet myślę, że dobre, że zawodnik, który wchodzi, ma taki moment kryzysowy. Zresztą widzieliśmy e, od razu po wejściu, że ktoś raz, drugi, trzeci ruszy i później ten moment musi organizm spłacić, e, bo ten, który gra od początku, jest jakby zaadoptowany do tego, do tego wysiłku.
Jeszcze jedno pytanie. Co powiedział pan Przemkowi Kicie, bo dosyć długo go tam pan przyciskał chyba w końcówce, jak już szedł.
No, myśl, myślę, że to tam zostawiamy dla siebie, natomiast no, tu słowa bardziej otuchy wsparcia, bo, bo, bo zszedł w końcówce, ktoś by pomyślał, że to była ta popularna wędka, a to w ogóle nie o to chodziło, tylko widzieliśmy, że już Przemek ruszył kilka razy z akcją i, i nie był w stanie już wrócić, a też trzeba było ratować to, co jest, dlatego też ta zmiana była tylko tym i wyłącznie podyktowana.
Mhm.
Na szczęście zdrowie dopisuje i tu się cieszymy.
Dziękuję.
To ja jeszcze zapytam, Kamil, Kamil Pycio, Widzew to my. Pierwsze pytanie, z czego według Pana może wynikać to, że tutaj tak mało drużyn zdobywa bramki? No bo siedem meczów i jeżeli dobrze pamiętam, chyba nikomu się nie udało strzelić, czy, czy jedna, jedna, no
Skracz jedna.
Tak, jeden zespół. Natomiast widzieliśmy dzisiaj, że mieliśmy przynajmniej kilka dobrych sytuacji, przynajmniej dwu, trzykrotnie Leszczyński świetnie wybronił, więc myślę, że to czasem jest taki zbieg okoliczności, dobra gra Chrobrego. E, no też mieli tych meczów dziewięć u siebie, tak? dziewięć na, na, na jesień, tak, siedem, sześć wygranych, dwa remisy, więc no stworzyli u siebie taką twierdzę bez straty bramek, bez, z wygranymi meczami. Natomiast my też na swoim boisku bardzo dużo bramek strzelamy, nie przegraliśmy w lidze przez te całe pół roku, no i też możemy być zadowoleni, bo, bo myślę, że to są takie dwie twierdze, które, które są no, najtrudniejsze do zdobycia w tej lidze.
Ja jeszcze pytanie o najbliższe dni w waszym wydaniu, bo nie rozjeżdżacie się jeszcze na urlopy, no i gdzieś tam słychać, że, że pojawi się kilku testowanych zawodników na treningach.
Tak, ale to nie w pierwszym zespole, tylko w drugim zespole będą chłopcy młodzi trenować, których zapraszamy na, na, na jednostki treningowe. W czwartek będzie też gra, która, w którą będziemy się przyglądać tutaj łącznie z trenerami, żeby móc ocenić zawodników, czy później ewentualnie kogoś zaprosić na przykład w styczniu na, na, na takie większe testy dłuższe do, do oceny. Dlatego no teraz dla nas, jeśli chodzi o trenerów, no to chyba teraz bardzo, najbardziej pracowity jeszcze okres, bo mecze są, analizy, to wszystko dużo kosztuje, natomiast teraz będą zupełnie inne rzeczy, które będziemy realizować, będziemy też podsumowywać, będziemy też oceniać, jak to wszystko wyglądało, jak to z naszej perspektywy widzieliśmy, co mogliśmy zrobić lepiej, co, co trzeba zrobić na przyszłość, żebyśmy wrócili mocniejsi i silniejsi na wiosnę. Dlatego teraz no, wytężony okres pracy dla, dla sztabu. Zawodnicy mają jutro dzień wolny, we wtorek spotkamy się na określonych badaniach, testach i, i tylko ich zregenerujemy, żeby w środę mogli przystąpić do określonych znowu testów, które nam pokażą, jakie deficyty występują u zawodników, różne mięśniowe i tak dalej, więc e, zakończymy to środową wigilią i od czwartku zawodnicy mają, mają wolne po tym Po tym, po tej długiej, myślę, jesieni, bo zaczęliśmy ją wcześniej, a, a kończymy ją teraz praktycznie chyba ósmego czy dziewiątego grudnia.